No siema tęczowe świry. Następne dwa odcinki Legacy Challenge ogłaszam będą krótsze, bo muszę coś załatwić, ale to się później dowiecie, o co chodzi i tak dalej, więc będą dwudniowe odcinki, no wiecie o co chodzi. Dwa sumowe dni przez dwa najbliższe odcinki, ten i kolejny. Mm, uwielbiam rzut na ten salon, salono, kuchnię, jadalnię, wszystko, bo wygląda to cudownie. Tak bym chciał mieć w swoim domu, który zamierzam kiedyś mieć. A dzisiaj będą takie nudy do robienia, jak zwykle w takich codziennych sprawach Legacy Challenge. No życie. Żyćko, żyćko, żyćko. O, jakiś dzień robotów się chyba zaczął, albo jakieś inne piekelstwo. Mm, z rzeczy jeszcze organizacyjnych wybudowałem dom w Solani i będziemy potrzebowali dwudziestu trzech tysięcy. Niecałych dwudziestu trzech tysięcy, no ale wiadomo, że nie będę już się tam rozdrabiał, tylko tam dam jej dwadzieścia trzy tysiące na przeprowadzkę, ona się tam wprowadzi, zamieszka, ja jej tam jakąś pracę wybiorę, no właśnie naszej koleżance, która właśnie wyszła do swojego pokoju i potem będziemy tam, o, wszyscy wstali. I potem będziemy, wiecie, tam ogarniać, nie? Nie wiem, wszyscy wstają, gdzieś idą, więc musiałbym zobaczyć, co oni kombinują, bo może robią coś, czego dzisiaj nie powinni. O, ktoś to zabrał się za śmieci. No jednak, jednak potrafią. No już widzieliście, że ktoś zmienił kolor włosów i fryzurę. No to zaraz będziemy zaglądać, co tu się dzieje. Dzieciaki wstały, ja sobie pozwoliłem przez M C Command Center wyzerować wszystkich, bo byli tak rozstrojeni, że już nie chciało mi się po prostu kombinować, więc stwierdziłem, że sobie zmienię. Jeżeli, nie pamiętam, gdzie ja to wrzucałam, no ale jeżeli ktoś nie jest na grupie, nie obserwuje mnie na Instagramie, to się dowie teraz, że Sandra zmieniła zupełnie fryzurę. Jest jakiś taki, no nie wiem, jakiś odcień rudości, powiedzmy, chociaż rudości nie, bardziej czerwieni Michała Wiśniewskiego. Nie, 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 nie czytaj tego, zaraz będzie, że Elżbieta była zdrowym dzieckiem. A w ogóle, czy ja mam kolejne akty urodzenia? Ktoś, ktokolwiek je ma? Bo nie widzę. Może w wyposażeniu rodziny coś takiego jest, ale nie mam pojęcia. E, Okej, luknijmy, co my to mamy. A, bo my dzisiaj mamy święto zbiorów, super. Więc przeżyjemy sobie święto zbiorów i wieczór talentów, który nas nie obchodzi, a w następnym odcinku przeżyjemy sąsiedzką bójkę oraz gwiezdne ryki, które też nas nie obchodzą. No i później już będziemy mieli e, fiestę. Ojej, ojej. A to by było okej, byśmy tu mieli fiestę potem w jednym odcinku, a potem Sylwester i wtedy już mamy spokój za świętami yy, na wieki, chociaż nie wiem, czy one się nagle później nie wygenerują. Jak się nie skończą, czy się później to nie zaczną pokazywać. No ale to się, wiecie, jeszcze okaże, nie? A kto to będzie miał urodziny? O Boże, Sandra Serducho będzie już stara? Czy ona będzie dopiero stara już będzie na bank? A nie, jednak nie stara. No bo tobie już leci do emeryta, tobie jeszcze nie. Okej, bo już się bałem, że to jakoś tak daleko poleciało. Ale jednak nie, jednak nie. Jednak nie jest aż tak daleko, jak myślałem. Tato ogląda pogodę. Mamy czwarteczek. A dlaczego? Chciałem powiedzieć, dlaczego nie jesteś w szkole? No bo może dlatego, że nie za bardzo z tą szkołą Ci, e, chciałem powiedzieć do twarzy. Podejmijmy jej może karierę, no niech ona zacznie jednak mimo wszystko zarabiać. Skoro ona już ma zamieszkać w tym Sulanie, to po prostu ja jej dam coś takiego związanego trochę z tym Sulanem, tylko tam była chyba tylko ekolożka. A może ona po prostu będzie ratowniczką wodną i niech sobie pracuje siedemnasta, cztery godziny, też cztery godziny, ale to bez różnicy. Ale wolę, żeby chodziła gdzieś na rano. Nie będzie aż tak mało zarabiała, bo jest aż czterdzieści osiem na godzinę i chyba też tutaj są jakieś awanse. O, ścinka, trzeba wejść w menu główne. Wystarczy kliknąć jak coś. Nie wiem, jaki to ma sens, ale kiedyś właśnie... U kogo ja to widziałem? U Iwi ja to widziałem. A ja nie wrzuciłem sobie tej fryzury. O Jezu, dziecko mi tam kombinuje. Więcej opcji, opie- wychowawcze, surowe, skrzycz, zarobienie bałagan. Skrzycz, bo te dzieci to nic nie robią. Czy ty, mój drogi, nie idziesz do pracy? Nie, bo wy macie dzisiaj wszyscy wolne. Ale ja widziałam, że tu jest bardzo dużo do ewolucji. Bardzo dużo. A jak dobrze wszyscy wiemy, my kochamy ewolucję tych roślin. On się zajął tym ogrodem sam z siebie. To w nim bardzo lubię. Odchwaszczaj teren. Odchwaszczaj i możesz potem sprzedać wszystko. A ja bym chciał, żebyście jak już to dziecko, dziec, jak już to dziecko ochrzanisz, żebyś właśnie zajęła się tym jakimś śniadaniem. Może być wystawne śniadanie, ale nie ma informacji, czy to jest bezpieczne dla wegetarian. Ale może. No nie wiem, zobaczymy. Bo dobrze pamiętam, że ty jesteś wegetarianką. Tak, Boże, powinienem sobie na czole napisać. Jak się ich wszystkich wyzeruję, to cię od razu są ogarnięci, aż to jest niesamowite. E, co on tu kombinuje? Aha, bo on sprzedaje teraz wszystko. Nam się to bardzo przyda. W ogóle jest bardzo ciepło, jak na to, że mają jesień. No takaż tu pogoda w tym mieście. Ja jestem w Newcrest, tak? Nie wiem, gdzie mieszkam. Widzę, że oni mają tutaj jakieś wymaganka, ale jakoś mi nie za bardzo chce się to spełniać. Zauważcie, że ja nawet w, tak na dobrą sprawę nawet nie mam tej skrzynki do ozdabiania. Więc coś tam sobie pojemy, jakiś, wiecie, serdeczny nastrój i myślę, że tyle bez żadnej spiny. A ty co taka? A, bo dzieciak tu jakiś śmierdzi. Eee... Przyjazne, a może to powinno być opieka, przewiń. A już oczywiście anulowałam to, no bo jak to ja? Ta, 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 przewiń. I fajnie jak jest święto, ja potem zazwyczaj zajmuję się, wiecie, uczeniem tych dzieci różnych rzeczy. Typu chodzenie, mówienie i tak dalej, no bo wtedy jest na to rzeczywiście czas, nie? Spalisz dom? Poważnie? A ty masz wysoki poziom gotowania. Poczta? W święto? O, kolejna ścina. O Jezu, ach te Simsy. I nie wiem jakby z czego to wynika, nie? Pewnie z niczego. No co, weź pocztę, może to są rachunki, dowiemy się, co to przyszło. Co ty tu masz, mój drogi? A ty masz zadanie z podstawówki, tak?
Więc... Um, łódkę masz? O Jezu. A, dzieciaki podostawały zabawki, a ja mam dla nich skrzynkę na zabawki, mam, to mogę te zabawki powrzucać. Po prostu wiecie, od wszystkich zmarłych, nie? A ten kryształ? Nie wiem, co to jest. To jakieś nasiona, to sprzedam, bo mi to nie obchodzi. Te części do ulepszeń w sumie też. To też. Jak coś, to sobie kupię. Teraz jestem nastawiona ostro na zbieranie gotówki. Bo jednak uzbierać jeszcze dziesięć tysięcy to nie będzie aż takie proste. Tym bardziej, że podobno coś naprawili w rachunkach. Tylko nie wiem, jak to będzie działało. Uuu, <laughs> bardzo naprawili w rachunkach. Zobaczcie. Opłata za samą parcelę wzrosła. Energia elektryczna, co prawda my sobie troszeczkę tworzymy. Woda piętnaście, no jednak coś tam poprawili, więc to już nie będzie takie ułatwione. Ogólnie ja bym ten statek sprzedał, bo on nie jest mi za bardzo potrzebny, tylko ja się boję. E, może ty idź do pracy jednak, co? To zarobisz coś zawsze, to jest zawsze coś, nie? Ty też możesz iść do pracy, tak? No dobra, okej. Ej, no to co? Zawołuję wszystkich na posiłek. Zjedzcie sobie to, żeby co, chociaż coś się nam odhaczyło, że coś było zrealizowane w to święto. Ten to oczywiście jest smutny, ciekawe czemu. Nieobecność rodzica, okej. Ta już oczywiście szła tutaj, wiecie, wszystko psuć. Kurczę, teraz jak pomyślałem, że te rachunki będą takie wysokie, to serio będzie nam kiepsko to zrobić wszystko. Więc będzie trzeba się postarać, żeby jak najszybciej to zrealizować. A ty sobie nie wzięłaś, zawołałaś wszystkich, ale nie za bardzo. No dobra, no to idź do pracy. Musimy zarabiać, no trudno. Stałaś architektem nagle, z przymusu trochę, no ale cóż. Ty możesz się zaopiekować tymi dzieciakami. Dobrze, że pracujesz w weekend, to chociaż wiemy, że coś zarobisz. Okej, Sandra, lepiej niech oni chodzą do tej pracy. <laughs> Wiem, że jest święto, no ale trudno się mówi. Jakoś trzeba to ogarnąć wszystko. Nie trzeba opróżnić żadnej toalety, nic. Nul. Prania nie ma żadnego, ale nie chcę też mi się dzisiaj robić za bardzo. Oczywiście ja nie używam tych kamer, bo jakby po co? One uczyły się same między sobą gadać, więc spoko. Wiesz co, mogłabyś teraz po prostu to pozmywać od razu przy okazji. Czy ty, młody, jesteś najedzony? Bo jak ty jesteś najedzony, to ja ciebie nie będę tutaj zmuszał. Tylko ciotka nauczy ciebie korzystać, Gerardzie, z nocnika. Tylko zanim on to odłoży, nie? A nie, prawie się zsynchronizowali. Może jakieś błędy naprawili, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale ostatnio bardzo się męczyłem, żeby wykąpać te dzieci. Zgodził się, ale czy oni to zrobią, to się zaraz okaże. No dobra, wzięła na ręce, super. Ciekawe, czy naprawili te kariery, z których ja ostatnio zrezygnowałem. No dobra, wiecie co, musimy zobaczyć, jak oni w ogóle stoją z tymi umiejętnościami. Oczywiście ja nie wiem, gdzie są te rzeczy, ja będę tego szukał. Ha, jak on ma dużo poruszania się już. O Jezu, ile dni minęło, ile oni są tymi dziećmi? Już chwilę tak naprawdę. Ale zostały jeszcze cztery dni, no dobra, okej. To lata ma chyba tylko trzy z tego co pamiętam. E, mała, co ty? Ty też, ty korzystanie z nocnika masz trochę mniej, a możesz sama, a możesz sama spróbować, okej. To spróbuj, proszę, możecie sobie razem usiąść i sobie spędzić czas. Boże, przypomniała mi się ta słodka miniatura, jak dziewczynki były małe.
Jak jeszcze żyła Elżbieta. Dobra, jemu się udało w sumie. I teraz mogłabyś e, uczyć go mówić. Ty nie potrzebujesz pomocy przy niczym, więc sobie poradzisz. No dzisiaj będzie e, ostry learning.
Galpa Dusha.
E, to ma słodkie te włosy. Takie dredy dla dziecka. Trochę dziwne dla mnie, bo nie wiem, czy by ktoś dziecku zrobił dredy. Mega wydaje mi się dla dziecka byłoby to niehigieniczne, bo wiadomo, dzieciaki łapią te włosy, są upaćkane i tak dalej. Więc wydaje mi się, że trochę dziwny pomysł. No ale wiecie co, kto tam lubi. Dobra, ty możesz sobie mało układać. Ten się wkurzył, bo jakoś słowa go wkurzyły. <laughs> Dobra, no to może weź go obejmij, może się trochę uspokoi. I możesz go teraz dalej uczyć mówić, może się trochę uspokoił. Dość już tego gadania. Ojej. Wyłączyłem na ostatnim live'ie ze Strangerville mm, te dźwięki, które... Grafika na tablecie. Te dźwięki, które informują o tym, że się zmienił nastrój. Nie wiedziałem, że tego coś można zrobić, ale zawsze mnie wkurzały te dźwięki trochę, więc jestem mega zadowolony, że się tego pozbyłem.
Davishi Slekum? Kuya!
A ty jesteś rodzinnym simem, więc ty się bardzo dobrze bawisz, ja widzę.
Una Narkina. Ithruya.
Dobra, ma już trzeci poziom. A jak z tą toaletą poszło? Jak poszło z toaletą?
Uh-huh.
Ojej. No słabo. A tobie? <laughs> Jeszcze gorzej. No bo to wiadomo, że jak jednak ktoś te dzieci pilnuje, no to jest trochę inaczej. Ale wyobraźnię mają słabą. Ojej. A któreś z was nie miało tabletu? Pewnie któryś zakosił i ma w kieszeni. O, to ty masz. Po, możesz potem sobie porysować z lamą, bo wydaje mi się, że to już starczy. Nabiłeś punkt. A ciotka, co ty tu masz? Proszę bardzo. Tą pracę z podstawówki <laughs> możesz sprzedać, bo to nas nie obchodzi. Ręcznik ci zostawię, bo to jednak jest ci potrzebne. I ty mogłabyś wziąć sobie kąpiel. Z racji, że jesteś syreną, przyda ci się. Posprzedawałem trochę starych mebli z wyposażenia rodziny i zrobiło się tego naprawdę sporo.
Barig.
Syrena mi się zepsuła. O, naprawiła mi się syrena. Super. Alan Serducho nam gratuluje, dziękujemy. Ja chciałbym jeszcze coś tu zrobić, zajrzeć sobie. Moja droga, jak ta twoja córka urosła? Czemu Miłosz Serducho nagle ma łysy łeb? <laughs> O co chodzi? A ten tu już znikł oczywiście z tego drzewa genealogicznego. Ale tu widzę, że wszyscy są póki co. Ja muszę w ogóle na tej stronie internetowej od drzewa genealogicznego poszperać i zobaczyć, co tam jest do zrobienia. Jak te nasze drzewa? Nie, no drzewa okej, wszystko jest w porządku. Ta miała hodować robaki, z tego co pamiętam, więc ona jak wróci, będzie musiała tu zajrzeć. Tu mamy te sprzęty. Ja nie wiem, czy one będą nam w ogóle potrzebne jeszcze. Później jak coś, to ja ten domek na drzewie, w cudzysłowie oczywiście, usunę całkowicie, bo on nie będzie mi raczej potrzebny. A jak już, to zostawię go pustego i posprzedaję te rzeczy. Jak ty do pracy jesteś do siedemnastej, ty jesteś do szesnastej, więc zaraz wracasz praktycznie, no okej. Więc ciotka się zajęła w sumie tymi dziećmi. Stara, jesteś nawodniona, już możesz wyjść z tej wanny.
Bez przesady. Pomyślałam, że jednak zrobię to pranie, przyda się im. No, trzysta dziewiętnaście, zawsze do przodu. Zawsze do przodu o jakąś minimalną ilość. Może zdążysz e, wziąć to pranie całe? Pewnie nie. Więc on będzie musiał poczekać z tym sikaniem. Więc sobie najpierw idź zjedz. No nie, on zdąży sikać. A nie, jednak nie. Ktoś dzwoni do nas. Chciałbyś wyglądać tak radośnie jak ja? Może to zielony wystarczy, że przyślesz mi jednego simulana. Nie zwlekaj. No dobra, spróbujmy. Chyba zostaliśmy oszukani. <laughs> Czy czujesz, czy czujesz ten przepływ zadowolenia? Ona sama odpaliła sobie to, wyobrażacie? Jestem w szoku. Sprytne simy po prostu. Dobra, mała, ty podobno nie jesteś w domu, ale ja widzę, że jesteś już jakaś zmęczona, jest dopiero taka godzina, więc może się zdrzemnij. Twój brat też niech utnie sobie jakąś drzemkę, niech ten tablet już odstawi. Mam nadzieję, że nie do kieszeni, tylko gdzieś na półkę. Ale jestem naiwny. O, trzysta dwadzieścia dwa, no i mamy już dwanaście, jeszcze osiem tysięcy w sumie. dziewięć licząc rachunki w sumie. Cóż za synchronizacja. Czy ona już będzie zadowolona z tego święta? Chyba tak. Sandra to zdrowa dziewczynka, tylko wiesz, że Sandra urodziła się, Boże, wieki przed tobą. Nie wiem, czy będę jej zmieniał jeszcze coś w pokoju, ale wydaje mi się, że nie, że to nie ma sensu. Bo po co? Już po prostu jednej z dziewczynek zostawię ten pokój. Chociaż zastanawiałem się, czy nie zrobić dziewczynkom wspólnego pokoju. Że usunąć tę ścianę, usunąć te drzwi, zostawić je w środku i zrobić im takiego wspólnego pokoju. Fajnie by to wyglądało, ale muszę się jeszcze nad tym troszeczkę zastanowić. To by było spoko. Nie wiem, czy bym tak chciał. Na pewno jak będą małymi dziewczynkami, to jakby nie ma problemu, nie? Ale później wydaje mi się, że może być problem. Wiesz co, najpierw nastaw to, a potem się wyprysznicuj. Ty, mój drogi, mógłbyś poedukować z, z tą ekologią, żeby nam się właśnie tutaj y, wbijały. Ekolog piąty i, do, i, i zarabiasz mniej niż ona jako ratownik na pierwszej pozycji. Pierwszej pozycji? <laughs> No pierwszej pozycji, wiecie o co chodzi. No siema, siema, no słuchaj, fajnie jakbyś nie mieszała plastiku z papierem. Dobra, jak te dzieciaki? Dzieciaki, no w sumie tak już okej, już są na zielono, więc ja już je budzę. O, znowu ścinka, Boże, ale ta gra. Jednak ta aktualizacja nie pomogła, wam powiem. Bo oczywiście, oczywiście ja wam mówiłem, żeby, żebyście robili tak i tak, ale ja tego nie zrobiłem, czyli nie naprawiłem gry po aktualizacji. Dobra, wysyłam maluchy, żeby się nasikały. A ty, matka, mogłabyś jeszcze w sumie, nie wiem, podać tą kolację z tofu? Indyk, dokładnie. Zostaw te dzieci w spokoju może. A, i trochę stroje pozmieniałem, już tak trochę bardziej na matkę, żeby było jej wygodniej. Chyba wyprało. <laughs> Ja już słyszę te dźwięki po prostu wszędzie, bo w nowym mieszkaniu mam właśnie. Aha, a co to jest? To jest mokre czy jakie? Noszone suche. No okej. Okay. A, bo ta brała prysznic oczywiście nie mogła tego dokończyć. A ty przestań z tymi drzewami. Co za koleś, ludzie. A potem masz piąty poziom logiki. Czy nie będziesz musiał mieć później więcej, bo...
A, masz idealnie piąty. Halo, koleś, kazałem ci wyłożyć to pranie. Czemu on nie może? O, podejdź tu. Okej, teraz możesz, tak? No, ma to sens. E, możesz posprzątać te nocniczki. Kończysz, stara, to? Dzieci są już głodne na bank. Teraz tak patrzę, że mógłbym w sumie kolor tej kuchenki mieć inny. Ja bym nawet dał niebieskie, żeby tak się odznaczało w sumie. Ale to muszę się zastanowić jeszcze trochę. On ma już ósmy poziom gotowania. O, to gotowanie to zawsze ludzie wbijają. Bardzo szybko. Dobra, wołaj wszystkich na posiłek. Zjecie sobie i będzie spokój. I oczywiście tylko dwójka je, bo jakby inaczej. A ty nie jesteś chory? Choroba chichocze. A ja posprzedawałam te leki. No trudno, będziesz musiał jakoś przeżyć. Musimy oszczędzać. Co z moimi dzieciakami? Dzieciaki po prostu najchętniej by poszły spać, więc ja... Ale ja bym jeszcze was wykąpał mimo wszystko. Ty zjadłaś? A, wołam ją na posiłek dopiero, dobra. Ale dzieciaki ja bym jeszcze wykąpał. Ty idziesz pierwszy dzień do pracy, więc ty lepiej jak już pójdziesz spać. Szkoda, że nie mam dwóch wanien. Ty masz za mało zabawy, więc ty sobie, nie wiem, oglądaj telewizję. A ty wykąpiesz dzieciaki, jak już zjedzą. I ciekawe, czy mi się to uda tym razem. Dobra, najadłeś się, więc wykąp pierwsze dziecko. Gerarda. A ty tam nic nie gadaj, nic nie idź. Muszę mu wszystko anulować. Aż jestem ciekaw, czy to się uda. Na razie doszli do tego, że spoko, <laughs> możemy zacząć, ale czy to się uda, to ja nie wiem. Pozmywam za nich, już nie będę męczył tych ludzi. Dobra, niesie dziecko do kąpieli. Boże, jakie inteligentne simy. A możesz sobie pogaworzyć do niej, żeby ci trochę wzrosło to towarzystwo? Dobra, jednemu dziecku możesz poczytać na dobranoc. Gerardowi. I może teraz ty wykąpiesz to dziecko? Nie. I oczywiście oni sobie sami anulują. Aha, dobra. Nie możesz nic zrobić, nie wiem czemu. Dobra, to Gerard sam niestety będziesz musiał sobie pójść spać. Rozmawiaj, ja chciałem, żebyś się kąpała. O, udało się. Czyli coś musieli jednak naprawić, skoro nagle udało mi się kąpać dzieci. Jak skończysz, to możesz iść spać. I ty jak będziesz po kąpieli, to możesz też iść spać. No i dzień minął. Jedni mieli udane, jedni nie, więc trudno się mówi. Jednym się udało, jednym nie. Jakby mnie to akurat interesowało. Dobra, jest siódma, a ona zaczyna pracę o ósmej. Zaczynamy nowy dzień, nie ma tutaj kombinowania. Weź może wtedy się wykąp, żebyś zdążyła z wszystkim. E, idziesz do pracy i tutaj możesz pomyśleć pod prysznicem i skorzystać z tej łazienki. I co ty masz? Ty masz wszystko wypełnione, więc tobie tylko zrobimy pracuj ciężko. E, przeprowadź wywiad z właścicielem domu na temat mediów? Nie wiem nawet jak to zrobić. I co mam pogadać z kimkolwiek? No i co, na przykład ona i co? A, nie mam nic. Jakby na kogoś z nas? Z nas, no, z domowników. Dobra. Nie ma nic takiego. Nie widzę nic związanego z pracą. Okej. Nie wiem, może muszę jakieś mieszkania odwiedzać czy coś. Eee, zanieść do kosza na pranie, bo syf e, masakryczny. Albo nie, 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 nie.
Nie, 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 bo to się tam kąpie. A, idziesz za śmieciami, dobra, za śmieciami możesz iść. To jestem za, jak najbardziej. Potem możesz iść siku. A, zostawiasz te śmieci tutaj. O Jezu, jaka syfiara. Proces głosowania się rozpoczął. O Boże, kolejne głosowanie, trzeba zajrzeć. Idziesz do pracy? Stara, wyłaź z tej wanny do pracy. Na ósmą miałaś. A ty, moja droga, a też idziesz do pracy. No dobra. To idźcie wszyscy po pracy, zobaczymy, co tam jest do głosowania, żeby znowu, wiecie, nas nie przegłosowali jakimiś głupotami. Nie wysłałem do żłobka, to nie ma sensu. Kompletnie. Oczywiście nie kliknąłem nikomu, pracuj ciężko. Już myślałem w ogóle, że ten odcinek zakończy się tym, że <laughs> wrócę z pracy i powiem, no koniec odcinka, ale jednak nie. Zobacz te lokalne plany działania i zobaczymy, co my tam mamy. Mhm. O, zobaczcie, wdrożono maksymalną liczbę lokalnych planów działania, rozpocznij proces znoszenia któregoś z aktywnych planów, aby ponownie otworzyć głosowanie. No ja nie chcę. Chcę, żeby tak zostało. Więc dla mnie okej. Nie musi się nic zmieniać. Dobra, stara, możesz sobie coś zjeść. Dzieciaki, na nocniki. Proszę bardzo. I zaraz ja wam wyciągnę talerz z czymś tam. I sobie będziecie jedli. Tylko najpierw chcę, żebyście skorzystali. A ty co robisz? Miałaś iść jeść. Nie wiem, postawię oczywiście to żarcie, wiecie, tutaj, że nie będę musiał kazać im za daleko chodzić. Zawsze tak robię. O Jezu, nie to. Myślałem, że jestem w trybie budowania. A jednak nie. Właśnie ktoś mi napisał, że kichnąłem w jednym z odcinków Nowego Pobrzeża, więc jak tylko skończę nagrywać, to wchodzę i będę to edytował i będę to wycinał, bo ja jak kicham, to tak jakby mi twarz urwało, nie? Zawsze się śmieję, Boże, mordę ci wyrwie zaraz od tego kichania. Wiecie, niektórzy kichają jak taka księżniczka Disneya, ja kicham po prostu jak dziewięćdziesięcioletni chłop, nie? Który palił przez dwadzieścia tysięcy lat papierosy i ma po prostu tak zryte gardło, że no nie da się inaczej, nie? Ta oczywiście nie jest nawodniona, więc znowu będzie musiała iść do wanny. Zresztą ty to byś mogła pojechać nad wodę, ale to nie jest czas na to. Nie ma na to czasu. Masz chwilę, potrzebuję pomocy z recyklingiem, a ty podobno masz odpowiednią maszynę. To zaproś go, no co ci zależy. A, to było jej zadanie w ogóle do zrobienia. A to tutaj stoi projekt z robotyki, no to sprzedajemy stówkę do przodu, nie? Bo już mam trzynaście tysięcy. Zaczynaliśmy, mieliśmy dziesięć. Ale dużo dały te meble jednak mimo wszystko. Kto dzwoni? Anuluj, nie mamy czasu. O, awans na stanowisko dyrektora do spraw ekologii. Norbert awansował i teraz będzie pracować jako dyrektor do spraw ekologii. Fajnie. sześćdziesiąt dwa na godzinę, duża podwyżka, dziewiętnaście. Nowe ubrania ekologa, aktywuj kwiet... Co? Aktywuj kwietny żagiel, dezaktywuj kwietny żagiel, okej. No super, ja się cieszę. Hajs wpadł, nie wiem ile, bo się nie wyświetliło, ile przyniósł. A nie pamiętam, ile było. Na nagraniu będę widział, czy jest duży przeskok, czy nie. No poleciał tam, mam nadzieję, że to co uzbiera, to nam da. A ty co? Aha, bo ty nie masz zabawy, to sobie oglądaj telewizję i mi nie trój. Kolejna chillera i utopia. Dlaczego ona nie poszła się kąpać, to nie wiem. Te dzieci były takie, że jej nie dały, czy co? Ech, ale się typ wkręca tu. Jak ci minął dzień? Nijak, co cię to obchodzi?
Dobra, zobaczmy, co ty masz w wyposażeniu. Też możemy się pozbyć jakichś rzeczy. Dobra, umieść w świecie. Odłóż. To jest do sprzedania. Nie wiem, co to było nawet. O, księżniczka wróciła, ale oczywiście jej się nie udało. A tutaj coś możesz robić? O nie, sporządź projekt miejskiego konceptu. A tego nie mogę sprzedać, co to w ogóle jest? Tablet. Taka zadowolona, jakbym miała z czego. Sprzedawaj cytrynę, hajs jest nam potrzebny. No mamy czternaście tysięcy, więc myślę, że przez dwa trzy odcinki powinno nam się udać. Tym bardziej, że w trójka osób tutaj pracuje. Fajnie by przeszły rachunki, bo byłyby opłacone i byłoby z głowy. Później można byłoby zainwestować w sumie w inne rzeczy. No i tyle w sumie. Laura, przestań dzwonić. Przestań dzwonić. Ona dzwoni po prostu jedno po drugim. No cóż, na dzisiaj już odcinek zakończymy. Wiem, że jest mega krótki, no ale mam kilka spraw do załatwienia, więc muszę je troszeczkę skrócić. Ważne, że są moim zdaniem. Nie podziało się dzisiaj dużo jakichś ważnych rzeczy. O, ten tam mopuje, widzę trawę w rogu. Ale myślę, że czasami takie odcinki są potrzebne, takie spokojne, że zrobię wszystko, co powinienem i tyle. E, dzieciaki dorastają, więc będzie też trzeba je troszeczkę poduczyć. Chociaż i tak na to, że ja z jakoś tymi dziećmi się nie zajmuję, to i tak mają dużo punktów. Mm, oczywiście już, ja już się zastanawiam nad tym, kto będzie dziedzicem, a kto nie, ale bardzo jestem ciekawy, jak te dzieci będą koniec końców wyglądały. Idzie jakaś łysa baba do nas, nie wiem, kim ona jest. No nic, do zobaczenia za kilka dni, bo we wtorek już, albo w sobotę, nie wiem, nie pamiętam. Coś, coś mam na sobotę chyba. Coś chyba mam, ale nie pamiętam, czy to zmontowałem, czy nie. Musiałbym zajrzeć, a teraz nie za bardzo mogę, bo nagrywam. No nic. Jeżeli się podobało, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału, lajkowania, pisania, komentowania, jakichś waszych propozycji. No, sekcja komentarzy jest wasza, tylko wasza. Ja tam tylko wiecie, mogę sobie popatrzeć. I czasami kogoś zablokować. No nic, dzięki jeszcze raz, cześć.